Nie mówię, mówię ci, że nie będę siedział po prostu pod jednym dachem z oszustem, stary.
Adam, no. Ja rozumiem, że jest
Co się stało, Adam?
O, dobrze, że masz kamerę, akurat to, to nagramy to wszystko.
oszustem, ale... Ale Adam, poczekaj, uspokój się, proszę cię, nie...
Nie.
Adam, naprawdę.
Czemu się spakowałeś, Adam?
No dlatego, że nie będę pod jednym dachem siedział z oszustem.
Adam.
Ale co się stało?
Dobra, poczekaj. Adam, poczekaj, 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 Adam, nie denerwuj się.
No zaraz ci wszystko wytłumaczę.
Naprawdę jesteś bardzo potężną osobą, może, musisz zostać na tym kanale, no.
No inaczej, nie chcę na pewno być oszukiwany, rozumiem wszystko, wszystko bym zrozumiał, ale to jest przesada.
Adam, proszę cię. Wiesz, ja bym cię nie, ja bym cię nie oszukał.
Bo tyle miesięcy być oszukiwanym to jest naprawdę przesada.
KAMUŚ by cię, KAMUŚ czasem cię oszukał, ale ja cię nigdy nie oszukałem. Weź zostań na tym kanale.
Znaczy nie, nie, nie chodzi mi, nie chodzi mi o Kamusia. Nie chodzi mi o Kamusia, chodzi mi tutaj o Dredziastego. Nie, bo...
A co?
Poczekaj, poczekaj, zamknę drzwi. To o co chodzi?
No, o to chodzi.
Adam, uspokój, uspokój się.
No dobra, po, poczekaj. Nie będę po prostu pod jednym dachem z oszustem, że chodzi mi tutaj o Dredziastego.
Adam.
Yy, pożyczyłem mu kasę na wszystkie te bity, znaczy to był mój taki wkład, że później...
Na jakie bity? Czekaj, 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 od początku.
No na te bity do, do, do płyty, tak? Do tej jego płyty.
No jak, przecież my płytę, y, ja zapłaciłem za wszystko.
Nie, ale mi chodzi o tą jego płytę.
A, ty go, ten nie wypał.
No, no to po prostu do tego chciałem, żebym mu pożyczył kasę. No to zapożyczyłem się troszeczkę od rodziców, dałem mu tą kasę, mówię spoko, widziałem w tym potencjał, mówię okej. I, I miałem mieć w tym jakiś wkład. A mimo wszystko teraz nie dość, że nic nie mam, to jeszcze dostałem takiego, takie wielkie, a weź teraz spierdalaj, nie?
Ale dobra, stary, czego ty się spodziewałeś? Przecież wiedziałeś chyba, że ta płyta to nie wypał, czy nie?
Inaczej, no wszystko się fajnie zapowiadało, też chciałem mu pomóc spełnić troszkę marzenia. Myślałem, że później dostanę chociaż głupie słowo dziękuję, a nic nie dostałem. Nic. I, i powiedział też, że jeżeli nawet zarobi sobie ze, ze swojego sklepu, to wtedy mi ze sklepu odda. A co się okazało, teraz sklep zamknął i nawet ze sklepu mi nie może oddać.
Czyli czekaj, yy, ile mu pożyczyłeś?
No dwadzieścia pięć koła.
Ile?
dwadzieścia pięć tysięcy złotych mu pożyczyłem.
Skąd ty tyle wziąłeś, Adam?
No pożyczyłem po prostu od rodziców. Był taki moment, że mogłem pożyczyć.
Uuu.
Mówię spoko.
A kiedy to było?
Wtedy chciałem też pożyczyć na otwarcie swojego kanału, ale że nie otwierałem jeszcze kanału, no to mówię okej, pożyczę po prostu na razie dla Dredziastego, bo powiedział, że później mi odda z tego swojego sklepu. No, no i, no i wyszło jak wyszło, tak?
No ale co, to co, nie możesz do niego iść i mu powiedzieć, żeby oddał pieniądze?
Ale nie, no ja, ale już z nim rozmawiałem, no i po prostu dostałem takie, a teraz to się możesz gadać, nie? Jakby, jakby w ogóle tego tematu nie było. Jakby to się nigdy nie wydarzyło. Więc powiedziałem, że, że nie będę po prostu już tego chciał słuchać i, i wyjeżdżam stąd i chcę się ustatkować sobie na nowo, że, że sam się jakoś ustabilizuję i ogarnąć tą kasę, żebym mógł oddać rodzicom, tak.
Aha, czyli chcesz do pracy jechać.
No, no pojadę do pracy. Normalnie sobie będę pracował.
Czyli mówisz, że nie ma dla ciebie problemu, żebyś poszedł do pracy i pracował?
Stary, jestem normalnym chłopakiem, więc mogę pracować.
Ale kurwa, ty powinieneś odzyskać pieniądze od niego, no tak nie może być.
Wiesz co, Adam, na swoim miejscu, tak szczerze, jak cię tak potraktował własny kolega, z którym mieszkasz pod jednym dachem, też bym pojechał do pracy, bym...
Nie no kurwa, co wy gadacie? Przecież on musi oddać pieniądze.
Nie no, serio, ja rozumiem, ja rozumiem Adama.
No dobrze, no ale, ale co, mam na siłą mnie wyciągać? Ja nie będę siłą nic wyciągał, trudno, może...
Idź z nim pogadać.
Ale no kiedyś do niego karma wróci, co ja mam, co ja mam?
Idź z nim pogadać. W tym momencie masz iść z nim pogadać, a nie po prostu olewać sprawę, jakby się nic nigdy nie wydarzyło, stary. To jest dwadzieścia pięć tysięcy złotych.
Ale ja z nim, ja z nim rozmawiałem już o tym.
Ale on też mnie okradł niejednokrotnie. Nie można tak pozwalać, bo jeżeli...
No dobrze, no i też to zostawiłeś, mimo wszystko też zostawiałeś, też, też mu umorzyłeś te wszystkie kwoty.
Tak, ale ściągałem z innych rzeczy. Po prostu jeżeli on coś zarabiał, to po prostu automatycznie to ściągałem.
A ja wam powiedziałem, że ostatnio na klip ode mnie pożyczył dziesięć tysięcy.
Kto?
Też od ciebie pożyczyłem na klip.
Dredziarz, dredziarz. Ale to prosił mnie, żebym wam nie mówił.
No, no, no to fajnie.
No to już nie masz tych pieniędzy. Dobra, Adam, idź pogadać.
Bym poszedł, chodź,
Na spokojnie, bo to już jest wyższa kwota. To jest, dwa...
Miał mi oddać za miesiąc i...
to jest dwadzieścia pięć tysięcy złotych, stary.
No dobrze, dwadzieścia pięć koła, ale przecież no, jak ja już z nim rozmawiałem, mimo wszystko
Miał mi oddać za miesiąc, a już cztery miesiące.
Idź z nim pogadać, mówię ci.
rozmawiałem.
Idź z nim pogadać, tylko stanowczo.
No to może chodź ze mną, to zobaczymy, co przy tobie powiem.
Dobrze.
No to chodź.
Dredziasty, sprawę mam.
Znowu, znowu.
No, znaczy znowu, no chciałbym w końcu to wyjaśnić.
Ale co ty chcesz wyjaśnić?
No chciałbym to wyjaśnić, no bo jednak to, to nie są drobne, nie? Mimo wszystko dwadzieścia pięć tysięcy to nie, to nie jest mało.
Jakie kurwa dwadzieścia pięć tysięcy?
No, dwadzieścia pięć tysięcy to...
Dredziarz, tak w ogóle nie chciałem o tym wspominać, bo mnie prosiłeś, żeby to zostało między nami, a okazało się, że Adamowi też wisisz.
Nie, ale ty, my, ale my między nami nic nie było uzgadniane między nami.
No słuchaj, pożyczyłem ci na klip dziesięć tysięcy.
Między nami...
Poży...
Wy jesteście pierdolnięci jacyś na głowę, czy co?
Pożyczę. Ja nie wiem, ja tego akurat nie wiem. Adamowi wierzę.
Między, między nami to mogę ci tylko powiedzieć, że jesteś przyjebany. To między nami nas łączy.
No, no to...
To między nami, tak między nami, na, między nami. A ty to co chcesz?
A, między, a, a, a między nami, jeżeli chodzi o te dwadzieścia pięć koła, co pożyczyłem ci do twojej płyty, to co?
Jakiej płyty ty? dwadzieścia pięć koła, człowieku, o co tutaj chodzi?
No bo, no bo on się cały czas śmieje z tego, on tak jakby w ogóle tego nie było.
Stary, ja mam wyciągnąć moje dziesięć tysięcy. Moje dziesięć tysięcy, myślałem, że tylko, że mi oddasz za miesiąc, tak jak mówiłeś, tak?
No i...
Mijało cztery miesiące.
O co tutaj chodzi?
Nie wiem, ja, ja tylko to nagrywam, kazali mi to nagrywać.
I kogo ty ze mnie robisz?
Ja kogoś z ciebie robię, nie wiem.
No.
dwadzieścia pięć tysięcy Adamowi wisisz na pewno, bo jemu akurat uwierzę.
Za dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć tysięcy, czy, czy wy słyszycie, co wy w ogóle mówicie?
Na co mi nie wierzysz, kamerzysta?
No dwadzieścia pięć tysięcy pożyczyłem ci i później miałeś oddać ze sklepu.
Myślałem, że chciałbym oczać na pieniądze i wiesz, że ja dobrze nie jestem na pieniądze, niczego bym nie oszukał. Wisi mi dziesięć tysięcy. Za klip.
A ty wpierdol chcesz? Czy nie?
No stary, no widzisz.
Yy...
A ty?
Ja?
Może nagrywasz? Kogo ty ze mnie robisz, co?
Ale kogo ja z ciebie robię?
Widzisz, ja, mówię, ja mówiłem, że ta rozmowa nie będzie miała stary sensu, no bo i tak, i tak wyprze się, że takiego czegoś nie było.
No kogo ze mnie robisz? Ale, ale manipulacja, manipulujecie tutaj, wy chcecie się, nie wiem, przy mnie
I tak. I tak.
Dobra, szkoda, szkoda na niego czasu.
zbudować? Wy chcecie przy mnie, nie wiem,
Karma do niego wróci.
Nie, stary, musisz oddać Adamowi pieniądze.
urosnąć? Ale, ale wy chcecie urosnąć przy mnie, czy co?
Adamowi musisz oddać pieniądze. Puść, ja ci nie wierzę.
Ale, ale to...
Po prostu ci nie wierzę, że, yy, że wisisz mu pieniądze.
Ale, ale wy...
Znaczy, że on ci wisi pieniądze, ale Adamowi wierzę.
Ja, ja odpuszczę w tym momencie te dziesięć.
Ale wy chcecie się dowartościować, czy co? Ja nie rozumiem.
Dobra, inaczej, po, poczekaj, zaraz ty wyjaśnisz swoją sprawę, ale, ale chciałbym, chciałbym z tobą normalnie, polubownie, ale chciałbym polubownie załatwić to.
Dobra, wyjdźcie z tego pokoju. Zaraz dzwonię na policję, zaraz dzwonię na policję za takie, bo to do internetu leci, ja zaraz dzwonię na policję, że fałszywe dane są do internetu dane i ja zaraz na policję zadzwonię w takim razie i policja się wami zajmie.
Wiesz co, kamerzysta? Ja, ja odpuszczam te dziesięć tysięcy.
Zaraz się za wami zajmie policja, bo to jest nagrywane.
Ja odpuszczam te dziesięć tysięcy, po prostu, żebyś nie robił ze mnie złodzieja. Nie karma do niego wróci.
Nie, to wy ze mnie chcecie skroić ze mnie siano i zaraz będziecie mieli problemy.
Ja wiem, że zabrał mi te dziesięć tysięcy, no trudno. Zróbmy koniec.
Się skończy takie kłamstwa w internecie.
Adam.
Koniec, dziesięć tysięcy wyparowało, ja się nie wtrącam, zapominam o tym.
On słyszy, co on gada?
On?
Nie, on co gada.
Zaraz będziecie mieli...
No dobrze, no ale zadzwonisz na policję i co powiesz, że pożyczyłem ci dwadzieścia pięć tysięcy, a nie chcesz mi oddać?
Że nagrywacie takie rzeczy i oszczerstwa. Ja nie wiszę nikomu żadnych pieniędzy i to jest oszu oszustwo, tak?
Ale to... Ja, ja tego nie chciałem nagrywać, ja chciałem to załatwić poza kamerami, na spokojnie.
Na, na spokojnie nie rozmawialiśmy ani razu na ten temat.
No i właśnie, no i właśnie, dlatego to nie ma sensu, stary, ja jadę.
Nigdy. Nie, rozma nie rozmawialiśmy.
Nie no, stary jest ostry.
No ale to nie ma sensu.
Dobra, wyjdźmy z tego pokoju, wyjdźmy z tego pokoju, bo to nie ma sensu.
Nie rozmawialiśmy na ten temat nigdy w życiu i nagle wchodzicie mi z kamerą do pokoju, tak?
No, no i co? Mówiłem ci, że tak będzie.
Ja mu odpuszczę te dziesięć tysięcy, ale no nie chcę być...
Nagle jak powiedział o policji, to powiedział, że odpuści dziesięć.
No właśnie, to jest podejrzane, stary.
Nie o to chodzi, nie o to chodzi, ja po prostu wiesz, że ja mam wywalone w pieniądze, dla mnie pieniądze się nie liczą. dziesięć tysięcy to nie jest jakaś duża kwota, ale po prostu jak mam wyjść na złodzieja, no to dziękuję bardzo, ja nie chcę wejść na te dziesięć tysięcy, karma do niego wróci. Wszystko z wolą wraca do wszystkich.
No tak, no zło wraca, dobro też wraca, więc myślałem, że dobro w tym momencie też do mnie wróci.
Trenero, chciałbym z tego miejsca się z tobą pożegnać i podziękować ci za wspólne nagrywanie. Wiem, że się, jeszcze się pewnie zobaczymy na wiosce, ale, ale no w tym momencie ja wyjeżdżam.
Jak to?
No wyjeżdżam po prostu dlatego, że y, pewna obietnica y, nie została tutaj dotrzymana i jadę do pracy. Muszę sobie po prostu trochę kasy zarobić na swoje wydatki i, i nie będę miał czasu na nagrywanie.
Jaka obietnica?
Już tłumaczyłem tutaj chłopakom, po prostu kiedyś pożyczyłem dredziastemu dwadzieścia pięć tysięcy, nie oddał mi do teraz. Nawet nie otrzymałem słowa dziękuję, a jeszcze otrzymałem takie coś, że nawet o tym w ogóle zlewa na to i jakby tego nie było. Traktuję to jak powietrze.
Ty stary, nie da się tego jakoś udowodnić?
No to... No właśnie, a my nie możemy się zbić?
No dawaj ci...
No nie wiem, jak mogę udowodnić.
Może my się zbijemy.
Mogę w es em esach wam pokazać jedynie, że, że mu pożyczałem.
W es em esach.
Mogę wam w es em esach pokazać, że po prostu, chyba że przelew, bo robiłem przelew wtedy.
Robiłeś przelew.
Tak, to mogę wam pokazać, że był wtedy przelew.
Dobrze, pokaż.
Ham, ham z niego.
No dobra, to pokażę wam. No i widzisz?
O, faktycznie. A ja też ci pokażę.
Pokaż.
A pokaż jeszcze ten sam numer konta.
Pokazać ci?
W sensie chcę zobaczyć tylko, czy ten sam numer konta.
Ten sam numer konta.
Wyślij mi pod, pod, potwierdzenie na es em esem.
Ja mam wysłać mu.
Mi.
Tobie.
Potwierdzenie przelewu mi wyślijcie, obydwoje.
Dobra.
Dobrze, że ja nic mu nie pożyczyłem, bo i
A to można do internetu publikować, nie? To możecie na policję to normalnie zgłosić.
Ale ja nie chcę tego publikować tak oficjalnie jako skargę taką na policję. Po prostu nie chcę tego robić i nie zrobiłbym tego żadnemu mojemu ziomalowi. A inaczej, nie, nie chcę.
A jaki to jest ziomal, stary? Dwa...
Chcę być do końca y, żyć w zgodzie z własnym sumieniem, a to jak on się zachował, tak się zachował, do niego wróci karma, a do mnie kiedyś na pewno też wróci dobro. Tyle.
pod jednym dachem i takie rzeczy się.
Ja ci, ja ci już wysyłam es em esem w tym momencie potwierdzenie.
Masz to potwierdzenie push?
A tam patrz.
Patrz, wysłałem ci. Powinno ci przyjść.
Tam patrz.
Masz telefon w ogóle przy sobie?
No, no tak.
Kwota. Zasłonię, żeby nie było widać, patrz. Kwota dziesięć tysięcy złotych.
Dobra, rzeczywiście, no.
Ja ci wysłałem es em esem jak coś potwierdzenia.
No dobra, no ale co, co robimy z nim? Znaczy, szczerze, on mi też jest winny pieniądze. On się w ogóle nie rozlicza ze mną.
Szczerze?
Ale ja już to wziąłem pod na straty, nie?
A szczerze, huraganowi chyba też.
Wziąłeś to na straty. No, no ja
Wziąłem to na straty.
Ja też wziąłem na straty, no.
też już wziąłem to na straty. Inaczej, stary.
Tylko Adam, Adam, i właśnie, ja chciałem to powiedzieć, że ja mam pieniądze i ja mogę sobie pozwolić, że dredziarz mnie okrada.
Ale ty możesz sobie pozwolić. Ty możesz sobie pozwolić.
Bo to są, nie, nie są wysokie kwoty dla mnie, ale dla ciebie, jeżeli ty pożyczasz dwadzieścia pięć tysięcy człowiekowi...
Dla mnie dziesięć tysięcy to też nie jest jakaś sporo.
No i, do, no i, no i dostałem też, to, było, to jest dla mnie taka lekcja życia. Dostałem też nauczkę, że jednak nie, nie, nie powinno się tego robić, tak?
Adam, przykro mi jest, słuchaj, jeśli byś potrzebował jakiejś pomocy, możesz do mnie pisać.
A ja zaraz go zdzielę bejsbolem i zaraz kasę wszystką przyniesie w zębach, jak mnie wkurzy.
Dobra.
Ty, śpio. Kuzynowi dwadzieścia pięć tysięcy oddawaj.
Dalej spokój.
Co dalej, bo ci zaraz na odsetki naliczę, nie? Ci takie odsetki naliczę w skali sześć do dziesięciu, kurwa. I oddasz szybciutko kasę od tych, co pożyczałeś. Pożyczasz, to oddawaj. Być fair, kurwa, bo zaraz inaczej pogadamy. Jeden telefon wykonam i wpadnie tu. Chłopaczków parę i cię przyświęci.
Dobra, huragan, huragan, chodź. Dobra, nie zwracaj uwagi, to jest po prostu huragan. Mniejsza. Huragan, uspokój się.
Jesteście żałośni. Jesteście żałośni, naprawdę.
Znaczy...
Takie szopki odwalacie.
Inaczej, ja, ja go tutaj nie prosiłem, ja chciałem z, ja chcę z tobą to na spokojnie załatwić.
Takie szopki. No, takie szopki, wiesz co, że wam wstyd nie jest, to naprawdę.
Ale to możemy to na spokojnie załatwić. W tym momencie może być nawet wszystko, co jest na kamerze usunięte i my możemy sobie to na spokojnie załatwić.
Dobra, weź. No.
Może możemy to usunąć, to nagranie.
Tak, no to usuń.
A porozmawiamy na spokojnie?
Tak, porozmawiamy, no usuń.
Nie, bo ci nie wierzę, stary.
No.
Najpierw się z nim rozlicz, a
Nie wierzę ci.
To ja ci nie wierzę.
później...
Jak się rozliczysz z nim, to...
Nie, to ja ci nie wierzę, rozumiesz? To ja ci nie wierzę.
No dobra, inaczej.
Nie ty mi, tylko ja tobie, to o to chodzi.
No to jeżeli chcesz na spokojnie pogadać, no to chodź, ja będę Czekał za dziesięć minut u mnie w pokoju, sobie pogadamy razem na spokojnie, bez żadnych kamer.
I co, i co ty chcesz?
No i po prostu wyjaśnimy sobie na spokojnie wszystko.
Tak? No i co? I to, i ty liczysz na to, że to nie trafi do internetu, tak?
No nie, no to wtedy nie trafi.
Tak?
Jeżeli będziemy mogli to sobie wyjaśnić i, i będzie zgoda obu stron.
Tak?
No dobra, no jak coś ja będę czekał, no. No i co, czekałem. Czekałem już dwadzieścia minut.
No.
No, no i nie, nie ma go. Trudno. Ja muszę tą kasę oddać rodzicom, obiecałem, że im oddam. Yy, jeszcze mam na to miesiąc. Ogarnąłem sobie dwie prace, będę pracował do piętnastej i od piętnastej później do dwudziestej drugiej.
Ale nie przyszedł w ogóle, chcą porozmawiać.
No, no nie przyszedł, trudno. No trudno, no coś. Ja nie chcę zrobić sobie teraz y, żadnych problemów dodatkowych. Już mam wystarczy, wystarczająco problemów po prostu.
Jest mi przykro, no naprawdę. Słuchaj.
No dobrze, ale stary, praca uczy charakteru, ja pracowałem stary od dziecka i się nie martwię. Nie martwię się o to.
Nie mam teraz całej kwoty, żeby ci dać dwadzieścia pięć tysięcy, a jeśli będzie ci, jeśli ci coś zabraknie do tej kwoty, to ci myślę, że mi oddasz za jakiś czas.
Ale nie, nie, nie potrzebuję nawet tego. No dobra, spoko, ale mimo wszystko y, to jest też mój błąd, że jednak pożyczyłem mu tą kasę i... i...
No mój też, no ja też trochę straciłem, sam widziałeś potwierdzenie przelewu.
No też, no widziałem, też dziesięć
Ja jak będę mógł, to też ci kuzyn pomogę jakoś, nie?
Ty i tak mi będziesz pomagał, pojedziesz teraz ze mną przecież do mojego taty do pracy, tak?
No tak.
Będzie, będzie Huragan jako jedyny pomocny się zgodził, żeby ze mną szybciej pojechać i będzie mi pomagał.
No. No, ale naprawdę zachował się jak świnia, ostatni prostak.
Dobra, Huri, spokojnie, spokojnie, no.
Takich ludzi powinni tępić, nie?
No, do niego, do niego karma wróci.
Dobra, Huragan.
Ja wiem, że karma wraca.
Chciałem pomóc z filmami, mimo wszystko, choć nie byłem na ostatnich odcinkach jakoś bardzo dużo, bo mnie to też męczyło, miałem z tyłu głowy, co będę musiał zrobić, żeby ogarnąć tę kasę, no ale no i nie dało rady jakoś tego ogarnąć tak normalnie, polubownie. Ogólnie to też by nie było takiego problemu, żebym, wiesz, żebym sobie troszeczkę tak jakby odłożył ten termin spłaty tego długu, ale moi rodzice mają troszeczkę cięższy teraz okres czasu. Yy, jest co jest, jest pandemia i, i chciałbym jednak pojechać i pomóc im, nie?
Rozumiem cię, no. Jest, jest mi przykro naprawdę, no. Wesprze cię jak mogę. Huragan zrobi to na pewno.
Problem. Najważniejsze, że tutaj pomagasz Kamusiowi, że kanał się trzyma, jest wszystko ok, a, a...
No, a ja pomogę, pojadę teraz kuzynowi, pomogę wujkowi, pomogę i będzie jakoś to.
Mi też jest ciężko, bo też y, pracuję jako barber, a w międzyczasie muszę pomagać kanałowi, ale no cóż, no Kamusiowi wypłaca się opa- Kamusiowi opłaca się...
No, ale kiedyś ci to wyjdzie. Pamiętaj, pomagasz dobrze, to dobro do ciebie wróci, pamiętaj.
Kamusiowi powinienem się odpłacić za to, co też mi dał, też się zachował w porządku do mnie, tam paroma sytuacjami, nieważne.
No dobra, Adam, jeżeli chcesz jechać, no to...
No i właśnie miałbym prośbę, czy mnie podwieziecie na pociąg, bo o dwudziestej czterdzieści mam pociąg.
Ja cię podwiozę, Adam, moim autem.
Podwieziecie mnie, znaczy mnie i Huragana, bo
Podwiozę cię.
No, ja też jadę.
Huragan ze mną też idzie.
Podwieziemy cię.
Podwieziecie.
To nie ma problemu.
Dobra. Dobrze się nagrywało, ale...
To ja dopakuję ostatnio jakieś swoje rzeczy, jeszcze pójdę pożegnać się z Wiolą, tylko powiem jej i tyle.
Mhm. No.
Wiolu, chciałem cię poinformować oficjalnie, że, że wyjeżdżam. Nie wiem na jaki okres czasu, ale muszę jechać, spłacić po prostu swój dług pieniężny.
Jaki dług? Gdzie ty wjeżdżasz?
No dług pieniężny.
No ale wjeżdżasz, nie wiem, do domu i wracasz, tak?
Do, nie, jadę do domu, właśnie muszę y, pójść do normalnej pracy, zarobić pieniądze, żeby oddać rodzicom po prostu kasę. Bo pożyczyłem dredziastemu jakiś już okres czasu temu na płytę, no i, no i nie dostałem po prostu tych pieniędzy, a zbliża się termin spłaty i muszę oddać rodzicom.
Ale za co? Jak? Jak, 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 przepraszam, bardzo, pożyczyłeś?
No.
A to nie twoje pieniądze?
Nie.
No.
Tym razem nie. Znaczy, mi też wisi, ale to...
Znaczy, bo to, bo to była na...
No i w sumie mi też wisi, ale to osobno.
On ma, on ma swój dług jeszcze u Kamusia na drugą płytę, a u mnie ma jeszcze...
To po co? Jak to twój pracownik był? No dawaj mu hajs.
Komu?
No Adamowi, to nie będzie musiał jechać.
No ale co z tego, jak będzie musiał mi oddać? No ja już proponowałem mu pożyczkę.
Ale to jest dla mnie, ale to jest dla mnie lekcja, że niepotrzebnie pożyczyłem.
Ja już mu proponowałem pożyczkę.
Sam, sam nie brałem, a pożyczyłem, no trudno.
Bo jak mu pożyczę Adamowi, to i tak będzie musiał mi oddać i Adam nie chce ode mnie No, no na takiej zasadzie to wygląda.
No
Woli jechać i spo- spać po prostu.
No ale ja sobie po prostu zarobię na to, pójdę do normalnej pracy, dla mnie to nie jest problem i tyle. A no, no jak spłacę, to wrócę.
No ale wrócisz.
Wiesz co?
No ja właśnie chciałem zaproponować zrzutkę, wiesz?
Właśnie chciałem powiedzieć to samo.
No właśnie, to samo.
Ja, ja mam pięć tysięcy na koncie, mogę je wypłacić i...
Ja mogę dać dychę. dziesięć tysięcy. Masz wielka piątkę?
Mm, no, mam trójkę, no ale potem dostaję ze współpracy jeszcze, więc będę miała.
A ty masz, nie?
No jeden telefon i mam, bez problemu.
Czyli dziesięć, piętnaście, osiemnaście i to siedem tysięcy.
Stary, no pięć.
Dobra, ja dorzucę.
Tę dwójkę, tak?
Tak, dorzucę te dwa tysiące za ciebie, Wiolka.
No dobra. Za mnie? Czy za mnie? Za niego.
No bo... Nie, jak? Przecież ja też daję. Nie, to poczekaj. Ty dajesz dychę, ona też daje piątkę, przecież powiedziała, nie?
O co ty chodzi?
To tuż coś pomieszał, dobra, nieważne.
No więc.
E, to czyli co, no jesteście zgodni wszyscy, że trzeba mu dać kasę.
Ja dam pięć tysięcy bez problemu dla Adama.
No tak. Ja też dam.
Dobra, no ja też dam, a jaki musi mi tego oddawać, po prostu damy mu to. No.
No, tak będzie git. No on jest z nami na kanale, więc to i tak jest tego warte, prawda?
Ach, aż się boję zapytać, co dla mnie byście zostawili.
<laughs>
Dobra, idziemy powiedzieć wprost, po prostu.
No chodźmy.
Tak. Adaś! Chcieliśmy ci coś powiedzieć.
Adamu, zbieraliśmy dla ciebie dwadzieścia pięć tysięcy.
Żebyś się...
Nie. Ja wam naprawdę bardzo dziękuję.
Złożyliśmy się.
Ale słuchaj, nie będziesz musiał nam oddawać.
Nie, nie, nie inaczej. Ale ja właśnie inaczej, ja się będę źle z tym czuł, że wziąłem od was te pieniądze.
Nie, stary.
To, ale to jest mój, mój błąd, stary. To jest mój błąd, że takie coś zrobiłem. Sam nie mając pieniędzy dałem tyle komuś. Ja, ja nie chcę teraz, ja chcę po prostu to odpracować i chcę się później dobrze z tym czuć, rozumiesz?
No ale gdzie to odpracujesz?
No odpracuję, mam pracę na budowie dwanaście, szesnaście godzin dziennie, a, ale nie ma aż takich ciężkich
Na budowie.
Co?
warunków, bo jest naprawdę w porządku kierownik i, i, i myślę, że dam radę.
No stary.
Myślę, że dam radę.
Dobra, my da, my spokojnie nie będziesz musiał.
Stary, no nie będziesz pracować szesnaście godzin dziennie.
Stary, pracowałem już na podobnych warunkach kiedyś i, i, i naprawdę podejmę się tej pracy, odpracuję to, troszeczkę chociaż może w tej pracy y, sobie uświadomię rzeczy i, i tyle.
A ja mu pomogę w tej pracy.
Dobra, słuchaj, codziennie będziesz tu na odcinkach i w ten sposób dla nas to jakby odpracujesz, że będziesz grał na filmach, prawda?
Huragan ze mną Ale, ale ja nie chcę, ja, ja się będę źle z tym czuł po
Tak, no.
Będziesz na filmach, więc będziesz jakby pracował.
prostu, żeby... Ale ja się będę źle z tym czuł, przez ostatnie dni też troszeczkę olewałem odcinki, nie było mnie na odcinkach i teraz chcę się zachować w porządku, wy sobie występujcie, okej, nagrywajcie, ja po prostu na razie chcę...
Ale weź przestań. No to... Ale zostawiając tam nie będzie to w porządku.
Ty mi pokój za piątkę wysprzątasz.
A, ale...
Pięć tysięcy co miesiąc.
Stary, ale... Ja, ja nie chcę czegoś takiego, ja nie chcę czegoś takiego, naprawdę.
Będziesz grał na filmie, to jest jakby taka praca.
Ja obiecuję, że postaram się wrócić jak najszybciej.
A u mnie tylko...
Jeżeli się da, to ogarnę sobie jeszcze jedną pracę. I, i będę pracował te szesnaście godzin i później...
Trzy prace na raz?
Nie no, będę miał, mam dwa etaty, więc, więc spróbuję jakoś.
No, a no.
Może w weekendy jeszcze będę miał jakąś pracę, żeby ogarnąć. Dam radę, naprawdę, dam radę.
Pamiętasz, jak byliśmy razem na budowie, jak narzekałeś, że kręgosłup ci wysiada? Byłeś, lekarz ci zabronił.
Pamiętam.
No.
Stary, masz rozwaloną rękę.
No dobra, no.
Masz tylko jedno życie, jedno zdrowie.
Kuzyn.
No dobrze, no
Przestań,
Ale przecież ja
ale, ale co z tego popra
ty się wykończysz.
będę też.
popracuję miesiąc czy tam dwa miesiące, to, nie, to nic nie zmieni mimo
Zobacz, on będzie na dwie zmiany.
Ale się wykończysz.
wszystko, a ja a dostanę chociaż nauczkę, dostanę nauczkę sam dla siebie.
Ale kuzynka, zobacz, on na dwie zmiany, ja będę na dwie zmiany z nim robił.
Ty się nie wtrącaj.
Okej.
Ręka się zaraz zagoi, ręka się...
Ale ty zapracujesz, będziesz pracował na tej budowie, a później będziesz nie, niezdatny do, tutaj do pracy, do nagrywania.
Nie, przyjadę, będzie dobrze. Ogarnę sobie później.
Słuchaj, dobra, pożyczymy ci, już nie świetnie, no powiedz coś może.
No nie świruj, no.
Stary, ja naprawdę nie chcę, ja się będę z tym czuł.
Nawet to nie będzie pożyczka, tak jak Wielka mówi, to po prostu ci dodamy.
Nie. Ja, ja chcę, ja chcę, ja chcę po prostu z własnym sumieniem dobrze żyć.
To będzie darowizna i no i tyle.
Nie, ja nie chcę takiej darowizny. Ja po prostu inaczej, ja lubię coś docenić, na co sam sobie zapracuję.
No ale będziesz już tak jakby tu pracował.
A w tym momencie, jak byłem tutaj przez ten okres czasu, yy, mało występowałem na odcinkach, mało na to zapracowałem, więc nie chcę tak, bo będę się z tym źle czuł.
Dobra, Adam, ale teraz będziesz dużo na odcinkach za to.
No dobrze, no to będę też później, jak wrócę. Wtedy będę naprawdę zaangażowany na dwieście procent i to obiecuję.
Czemu wyszliśmy Adam z auta?
Stary, ciężko mi jest.
Czemu ty się poryczałeś?
Ciężko mi jest po prostu, bo traktowałem go jak swojego przyjaciela. I, i mimo wszystko...
Ja tam też jest bardzo przykro.
Ale, ale spokojnie, spokojnie, mordo, po prostu, wiesz, jeżeli z kimś naprawdę żyjesz codziennie, jesteś z nim, żyjesz z nim w zgodzie i, i ufasz mu przez tyle czasu, po, powierzasz mu naprawdę wiele, jeszcze dajesz mu siebie dużo, no to, no to, to cię tak później boli, bo dostajesz takiego jednego wielkiego kopa, a naprawdę zaufałem mu bardzo, zaufałem mu bardzo. I to jest druga taka sytuacja już w tym miejscu. No trudno.
Jezu.
No widzisz, nieraz są tacy ludzie.
Chodzi mi o to, że po prostu traktowałem go naprawdę jak takiego dobrego ziomka.
Adam, no trzeba
Może nie jak takiego brata, ale jak takiego dobrego ziomka, stary. I, i boli mnie to bardzo, że jednak dostałem taki cios w plecy. To jest takie jak takie bicie noża, nie? Mimo wszystko. Trudno, no.
Ja pierdolę.
Będzie dobrze.
Nieraz są takie debile, nie? Że nie potrafią się zachować.
Szkoda mi go.
I te...
Wrócę, wrócę silniejszy.
Adam, no wszystko będzie dobrze, no.
No będzie dobrze.
Wrócimy.
Tylko ci nie znaleźć na tej budowie.
Będą silniejsi.
Dobra, ale pracowałem już nieraz fizycznie, stary.
Spokojnie. Ze mną pracuje.
Ale widzę, że cię to boli, że jednak coś takiego zrobił.
Noszenie, noszenie worków. No nie boli mnie ten fakt, że muszę teraz to odpracowywać, boli mnie bardziej ten fakt, że, że ufałem mu bardzo, a on z takim, wiesz, z taką zimną krwią teraz mówi, żebym wypierdalał. No to co, stary, chyba możemy się pożegnać. Ja wam dziękuję, że mnie odwieźliście,
No.
Ja też dziękuję, że w ogóle cię poznałem.
ogólnie... No.
Dziękuję, że mnie wziąłeś na kanał.
Jak chcesz, to możemy poczekać znowu na pociąg.
Przecież to nie jest ostatni raz, nie, nie ma, to nie trzeba.
Nie, jestem ja, damy radę sobie, nie?
Stary, zimno jest, a nie
O.
No.
będziecie teraz czekać i tak macie jeszcze do nagrywania odcinki.
Trzymaj się, kurwa, Adam. Fajnie było cię poznać.
No, trzymaj się.
Ale to spoko, przecież my się jeszcze nie raz zobaczymy, to nie ma, nie ma już spokojnie.
No. Ja też wpadnę nieraz.
To, że, to, że Dredziasty się zachował jak się zachował, to wiesz, i my i tak się będziemy widywać, tak się będziemy widywać.
No. My też.
No.
Ja też do następnego, nie?
No na razie.
KAMUŚ.
I dziękuję wam jeszcze raz, że chcieliście się złożyć na to, żebym został, ale zrobiłem błąd i po prostu za błędy trzeba płacić i zapłacę za ten błąd.
No. No. No, a ja mu pomogę w tym.
A wy też zobaczycie, widzieliście jak to się wszystko potoczyło. No.
Mu rodziny ni nigdy nie zostawię w potrzebie.
Mi brak słów, brak słów.
Jest mi przykro. Naprawdę.
No dobra, no to co? Jak będziesz, Adam, skończysz tą pracę.
Dobra.
No przykro mi, że nie będziecie na kanale, widzom pewnie też będzie przykro, no wszystko przez Dredziastego, no ale...
Od razu.
No.
No ale skoro tak zadecydowałeś, no to...
Nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło.
Weź już.
Będzie dobrze.
Weź już tutaj, bo...
Będzie dobrze.
A do niego karma.
Nie rycz, kurwa, barber, cipa jesteś.